Przez lata świat zadawał sobie pytanie, co jest tak poważnego w trzeciej tajemnicy fatimskiej, że Watykan tak wahał się, czy ją ujawnić. Kiedy w roku dwutysięcznym Stolica Apostolska w końcu ujawniła część treści, wielu spodziewało się wyraźnego objawienia na temat czasów ostatecznych, ogólnoświatowej katastrofy lub niebiańskiego ostrzeżenia przed Antychrystem. Jednak ujawniono symboliczny tekst opisujący wizję biskupa w bieli, przechadzającego się pośród ruin, zabijanego przez żołnierzy i prześladowanego chrześcijan. Było mocne, tak, ale wydawało się to niekompletne, a wielu naukowcom wydawało się, że złagodniał. Siostra Łucja, jedyna z trójki wizjonerów, która dożyła sędziwego wieku, powiedziała, że treść trzeciej tajemnicy powinna zostać ujawniona dopiero po roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym, gdyż dopiero wówczas będzie ona bardziej jasna. Gdy termin ten nadszedł, milczenie Watykanu wzbudziło podejrzenia. Czy to byłby strach przed uderzeniem? A może przesłanie zawierało coś tak niepokojącego, że mogło zachwiać fundamentami Kościoła i świata? Na podstawie plotek i zeznań kardynałów, którzy rzekomo przeczytali oryginalną treść proroctwa, wyłoniła się teoria, że proroctwo mówiło o wielkiej apostazji w samym Kościele. Niektórzy uczeni twierdzą, że tajemnica ta ostrzegała przed czasami, gdy zło przeniknie do najwyższych szczebli władzy, a prawdziwa wiara zostanie praktycznie wymazana. Podzielony Kościół, niespotykane dotąd duchowe zamieszanie i papież cierpiący pośród chaosu. A teraz wraz z nieoficjalnymi dokumentami, które po cichu wypłynęły na powierzchnię, pochodzącymi z osobistych archiwów zmarłych duchownych, zaczyna świecić nowe światło. Znajdują się w nich wskazówki, które bezpośrednio wskazują na maj dwa tysiące dwudziesty piąty roku. Czy to może być przepowiedziany czas? Czy żyjemy w ostatnich chwilach przed dosłownym wypełnieniem się trzeciej tajemnicy? Symbolika biskupa w bieli, cierpiącego pośród ruin, nigdy nie wydawała się tak realna jak teraz, gdy sytuacja na świecie staje się coraz bardziej niestabilna, zarówno pod względem duchowym, jak i politycznym. A co jeśli to, co nastąpi, nie będzie tylko alegorią, ale konkretnym wydarzeniem widocznym dla całego świata?
W następnym rozdziale omówimy dokument, który niedawno wyciekł i który może okazać się kluczowy dla zrozumienia, co naprawdę miała na myśli Matka Boska. To właśnie w ciszy watykańskich korytarzy wszystko zaczęło krążyć. Były kardynał, obecnie na emeryturze i zbliżający się do ostatnich dni swego życia, postanowił upublicznić dokument, który według niego został napisany odręcznie przez jednego z osobistych sekretarzy Jana Pawła drugiego. Treść, choć fragmentaryczna, wskazuje na szerszą i mroczniejszą interpretację trzeciej tajemnicy fatimskiej. Najbardziej uderzający fragment mówi o czasie naznaczonym ogniem i płaczem i z przerażającą jasnością wspomina o miesiącu maju. Nie ma dokładnego roku, ale są wskazówki. Rok krwi i ciszy nadejdzie, gdy źródła zostaną zakłócone przez ból matki. Dla naukowców odniesienie do miesiąca maryjnego nie jest przypadkowe. Przez lata dokument ten krążył wyłącznie wśród nielicznych zaufanych teologów i osobistości religijnych. Jednak w ostatnich miesiącach fragmenty zaczęły wyciekać, najpierw na dyskretnych blogach poświęconych tradycjonalistycznej duchowości, potem na zamkniętych forach, a wreszcie w zawoalowanych wywiadach z ekspertami, którzy stanęli w obliczu gniewu grup wewnątrz samego Kościoła. Jeden z nich, niemiecki teolog Hans Bremer, stwierdził w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku: jesteśmy blisko ukazania się drugiej części tajemnicy fatimskiej. Czas wyboru dobiega końca. Wspomniał o możliwym marszu szyderców wewnątrz świętych murów i zasugerował, że odbędzie się on w uroczysty dzień. W maju. Co więcej, były arcybiskup Ameryki Południowej ujawnił, że w latach dziewięćdziesiątych czytał podobny dokument wręczony papieżowi Pawłowi szóstemu. Dodał, że tekst mówi o inwazji oszustwa do świątyni i wspomina o niebiańskich znakach poprzedzających oczyszczenie. A to oczyszczenie według niego wiązało się ze zbiorowym bólem, który spadnie na tych, którzy się nie modlą. Wszystko to wskazuje na to samo. Maj dwa tysiące dwudziesty piątego roku nie będzie zwykłym miesiącem. Są wskazówki, ukryte słowa, nieujawnione wizje, a teraz dokumenty, które pojawiają się jak latarnie morskie pośrodku wzburzonego morza. Ale najbardziej niepokojące jest to, że pomimo tak wielu znaków, znaczna część świata wciąż śpi.
Jakby nic nie miało się zmienić. W następnym rozdziale przejdziemy od razu do sedna. Czego możemy się spodziewać w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku? Odpowiedź może być bardziej konkretna i zaskakująca, niż mogłoby się wydawać. Maj dwa tysiące dwudziesty piąty. Z pozoru zwyczajny miesiąc w kalendarzu cywilnym, lecz głęboko symboliczny w kalendarzu duchowym. Jest to miesiąc poświęcony Maryi, Matce Boga. W wielu częściach świata katolickiego jest to czas kwiatów, koronacji i nowen, ale w tym roku coś jest inaczej. Z Rzymu dobiega dziwna cisza, wśród biskupów widać nieoczekiwane ruchy i dyskretne napięcie, które dostrzec mogą tylko uważni słuchacze. Badacze objawień maryjnych są w stanie gotowości. Współczesnych proroków słucha się coraz poważniej. Ludzie zaczynają się zastanawiać, co się wydarzy. Niektóre kalendarze liturgiczne wskazują szczególne daty w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w tym święta maryjne i uroczystości związane z niepokalanym sercem Maryi. Ale zdarzają się też astronomiczne zbiegi okoliczności, rzadka koniunkcja planet widoczna gołym okiem i możliwa zorza polarna, którą według przewidywań naukowców można zaobserwować w nietypowych rejonach. Zjawisko to w innych momentach historycznych łączono już ze znakami boskimi. Co więcej, według doniesień sam papież odwołał wydarzenia publiczne zaplanowane na koniec maja. Brak jasnego uzasadnienia, tylko cisza. Cisza, która głośno przemawia do tych, którzy mają duchowe uszy. Jednocześnie przywódcy religijni w różnych częściach świata ostrzegają swoje społeczności. Libańska karmelitanka w prywatnym liście do swoich przełożonych napisała, że Maryja ukazała się jej w płaszczu rozdartym ze smutku i powiedziała: w piątym miesiącu nowego czasu łzy staną się modlitwami, a dzwony nie będą dzwonić na znak świętowania, lecz czuwania. W Medjugorju napływają doniesienia o wizjonerach, którzy otrzymują orędzia, które podkreślają pilną potrzebę nawrócenia przed nadejściem lata. A maj w tym kontekście jawi się jako duchowe ograniczenie. Wielu może uznać to za przesadę, zbieg okoliczności lub religijną histerię. A co jeśli tak nie jest? A co jeśli wszystkie te znaki, ostrzeżenia i ruchy są niczym elementy układanki, które po cichu dopasowują się do siebie na oczach świata?
Czy to przygotowanie do czegoś większego, czego nie można już ignorować? W następnym rozdziale mówimy zjawisko niebieskie, które pojawiło się już w kwietniu i może nasilić się w maju. Coś, co nawet naukowców stawia w stan gotowości i co wielu uważa za zwiastun spełnienia się jednego z najstarszych ostrzeżeń fatimskich. Pod koniec kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w różnych regionach świata zaczęły pojawiać się coraz liczniejsze doniesienia na temat niezwykłych świateł na niebie, dziwnych formacji chmur i czerwonawej poświaty, która zdawała się przecinać niebo niczym otwarta rana. Nie dotyczyło to tylko jednego kraju. Zdjęcia pochodziły z Polski, Włoch, Chile, a nawet z południowej Brazylii. Przestraszeni ludzie nagrywali filmy i publikowali je w mediach społecznościowych. Naukowcy próbowali to wyjaśnić zjawiskami atmosferycznymi, aktywnością słoneczną lub prostymi złudzeniami optycznymi. Ale tym razem było coś innego. Coś, co poruszało serce każdego, kto spojrzał w górę. Było tak, jakby niebo próbowało coś powiedzieć. W Portugalii, w regionie niedaleko Fatimy, pielgrzymi opowiadali, że widzieli pulsujące światło, które znikało i pojawiało się w rytmicznej sekwencji, jakby w odpowiedzi na niewidzialne wezwanie. Pewien wzruszony miejscowy ksiądz oświadczył w homilii: nie ma już możliwości zaprzeczenia, niebiosa mówią. Co ciekawe, to samo zjawisko zaobserwowano w Europie Wschodniej, gdzie między chmurami utworzył się swego rodzaju świetlny krzyż, widoczny przez niecałe dwie minuty. Zbieg okoliczności, może dla sceptyków, jednak dla tych, którzy znają proroctwa, zwłaszcza te maryjne, wszystko się zgadza. Objawienia w Fatimie, a także w La Salette, Akita i Medjugorju często wskazują na znaki na niebie jako zapowiedź głębokich wydarzeń duchowych. Biblia z kolei jasno mówi, będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach. Łuka dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć. Nasuwa się więc nieuniknione pytanie, czy znak z kwietnia stanowił bezpośrednie ostrzeżenie? Czy to zapowiedź, że maj nie będzie zwykłym miesiącem, lecz widocznym początkiem wielkiej duchowej przemiany? Bardziej ostrożni teologowie nawołują do spokoju. Jednak w Kościele coraz wyraźniej słychać głosy wzywające do zachowania czujności.
Bóg ostrzega, zanim zacznie działać, powiedziała kiedyś świętego Faustyna. A to, co teraz widzimy, to być może nie kara, ale ostatnia szansa, ostatnie odwołanie, ostatni dotyk nieba przed zapadnięciem absolutnej ciszy. I może dlatego bardziej niż kiedykolwiek musimy otworzyć oczy. W następnym rozdziale przyjrzymy się bliżej trzem najbardziej obawianym ostrzeżeniom zawartym w proroctwach maryjnych i zrozumiemy, dlaczego tak wiele osób wierzy, że zaczynają się one teraz. Przez dziesięciolecia badacze przesłań z Fatimy, Garabandal, Akity i innych objawień maryjnych natrafiali na jeden stały element – liczbę trzy. Trzech małych pastuszków, trzy sekrety, trzy duże zastrzeżenia. Ale czym właściwie są te ostrzeżenia? Czy będą miały jedynie charakter symboliczny? Czy mówimy o prawdziwych, namacalnych wydarzeniach, które będą miały bezpośredni wpływ na życie każdego człowieka na tej planecie? Pierwsze ostrzeżenie, zdaniem wielu uczonych i wizjonerów, będzie wyraźnym ostrzeżeniem duchowym, momentem przymusowego zatrzymania ludzkości. Globalny szok świadomości, w którym każdy człowiek ujrzy swoją duszę tak, jak widzi ją Bóg. Wieczna chwila intensywnego bólu i miłosierdzia. Duchowe lustro. W Fatimie Maryja mówiła o pokucie i nieustannej modlitwie w celu uniknięcia większego zła. A w innych wystąpieniach podkreślał, nadejdzie czas, kiedy wszyscy ujrzą prawdę. Nawet jeśli dla niektórych będzie już za późno. Drugie ostrzeżenie, uważane przez wielu za najbardziej tragiczne, będzie wiązało się z wielką ogólnoświatową karą lub oczyszczeniem. Nie byłoby to zwykłe zdarzenie naturalne, ale wstrząs duchowy, który odbiłby się na ziemi. Istnieją doniesienia o wizjonerach, którzy opisują trzy dni ciemności, nieprzerwaną noc, podczas której wiara będzie jedynym światłem. Czas, w którym domy z chrześcijańskimi napisami będą chronione, podczas gdy reszta świata będzie zmagać się z zamieszaniem, strachem i stratą. Trzecie ostrzeżenie miało być ostatecznym triumfem niepokalanego serca Maryi, lecz miało swoją cenę, ostatecznym rozdziałem między tymi, którzy wybrali światłość, a tymi, którzy poszli za ciemnością. Czas duchowej odnowy, odbudowy, ale także bólu dla tych, którzy zignorowali ostrzeżenia. Sama siostra Łucja miała powiedzieć w prywatnych listach, że po łzach nadejdą żniwa, lecz wielu nie ujrzy świtu.
Czy te trzy ostrzeżenia to tylko teoria? Czy może właśnie w tej chwili przeżywamy początek pierwszego z nich? To, co odczuwa teraz świat, ten głęboki niepokój, ta narastająca duchowa pustka, czyż nie jest to już echo pierwszej cichej trąby nieba? W kolejnym rozdziale zajmiemy się tematem delikatnym i jednocześnie istotnym, rolą papieża w tym czasie objawień. Czy jest w niebezpieczeństwie? Czy jest on biskupem w bieli z proroctw? Przygotuj się na zagłębienie się w jeden z najbardziej kontrowersyjnych punktów całego orędzia fatimskiego. Od czasu częściowego ujawnienia trzeciej tajemnicy fatimskiej jedna postać wyróżniała się ze zdumiewającą intensywnością. Biskup ubrany na biało. To wyrażenie, którego używała w swoich pismach sama siostra Łucja, opisuje świętego człowieka, który przechadzał się po zrujnowanym mieście, płacząc i modląc się za prześladowanych wiernych, aż do momentu, gdy został trafiony strzałami i kulami z broni palnej, podobnie jak inni zakonnicy i wierni. Dla wielu tym biskupem byłby sam papież. Gdy przyjrzymy się obecnej sytuacji, powiązania te zdają się nasilać z siłą, której nie można już ignorować. Papież Franciszek, mimo że jest postacią uwielbianą przez wielu i kontrowersyjną dla innych, jest jednym z najbardziej eksponowanych przywódców ostatnich czasów. Jak żaden inny papież ostatnich lat, musi stawiać czoła wewnętrznym podziałom w Kościele, kryzysom moralnym, tuszowanym skandalom i naciskom politycznym. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawiły się plotki o jego zdrowiu i możliwej rezygnacji przed latem. Ale to nie plotki przyciągają największą uwagę, lecz cisza. Papież odwołał wydarzenia zaplanowane na maj bez podania szczegółów. Źródła zbliżone do sprawy informują natomiast o klimacie skrajnego zaniepokojenia panującym wewnątrz murów Watykanu. Ale dlaczego maj i dlaczego teraz cisza? Niektórzy uczeni twierdzą, że Franciszek miał dostęp do nieujawnionego uzupełnienia trzeciej tajemnicy i że próbował przygotować Kościół na to, co miało nadejść. Inni twierdzą, że on sam postrzegał siebie jako biskupa w bieli i dlatego zintensyfikował prośby o modlitwę i poświęcenie się niepokalanemu sercu Maryi. Są jeszcze tacy, którzy w tej postaci widzą nie tylko Franciszka, ale prorocze ostrzeżenie dla wszystkich, którzy będą zasiadać na tronie Piotrowym w czasach ostatecznych. Wezwanie do wierności pośród odstępstwa. Papież, który cierpi, nie tylko fizycznie, ale i duchowo, dźwigając ciężar świata, który odwrócił się od światła. Pytanie pozostaje, czy maj dwa tysiące dwudziestego piątego będzie punktem zwrotnym dla papiestwa?
Czy jesteśmy już świadkami wydarzenia z udziałem następcy Piotra, które ostatecznie potwierdzi, że proroctwa Fatimy wciąż się wypełniają? W kolejnym rozdziale dochodzimy do sedna przesłania maryjnego, wezwania do nawrócenia, które rozbrzmiewa od ponad wieku, ale teraz nabiera tonu pilności jak nigdy dotąd. Pośród tylu znaków, ostrzeżeń i tajemnic jedna rzecz pozostaje jasna od czasu pierwszego objawienia w Fatimie. Prawdziwym celem objawień nie jest wywoływanie strachu, lecz wezwanie świata do nawrócenia. Słowa Maryi Panny skierowane do pastuszków, powtarzane wielokrotnie, wskazywały na pilną potrzebę duchową. Odmawiajcie codziennie różaniec, czyńcie pokutę za grzeszników, poświęćcie się mojemu niepokalanemu sercu. Przyjechała nie jako sędzia, ale jako matka. Matka, która widzi zbliżające się niebezpieczeństwo dla swoich dzieci i domaga się zmiany. Nawrócenie, o które prosi Maryja, nie jest jedynie powierzchownym powrotem do religii, ale głęboką przemianą serca. Zerwanie z dumą, z obojętnością, z codziennym grzechem przebranym za normalność. I wezwanie to rozbrzmiewa echem do dziś. Ostrzegała, jeśli ludzkość nie zwróci się do Boga, wybuchną wojny, prześladowania i upadek moralny i to wszystko już widzimy. Pytanie brzmi, czy nie jest już za późno, jednak jest nadzieja. Maryja zawsze obiecuje, że jeśli ktoś okaże skruchę, Bóg okaże mu miłosierdzie. Modlitwa różańcowa jest przedstawiana jako broń duchowa, silniejsza niż jakakolwiek armia. Eucharystia, spowiedź, praktykowanie miłości bliźniego – wszystko to stanowi niewidzialną tarczę, która chroni duszę w tych mrocznych czasach. Na koniec moje niepokalane serce odniesie triumf. Te słowa wypowiedziane przez Maryję w Fatimie są obietnicą. Ale jak każde prawdziwe zwycięstwo, wymaga ono walki, poświęcenia i wytrwałej wiary. Dziś wielu słyszało o Fatimie, ale niewielu rozumie, o co naprawdę chodzi. Nie jest to odległa przepowiednia, ale wybór, którego każdy z nas musi dokonać tu i teraz. Maj dwa tysiące dwudziesty piąty może być początkiem czegoś wielkiego, ale może też być twoją ostatnią szansą na zmianę, przebaczenie i pojednanie się z Bogiem. Taka jest pilność tego przesłania. W następnym rozdziale zobaczymy, jak ta duchowa walka odbija się także na narodach. O jakich krajach wspominają proroctwa? Jaka jest rola każdego narodu w tym globalnym scenariuszu oczyszczenia i nadziei? Od Fatimy po inne objawienia maryjne na całym świecie Istnieje jedna stała, która przeraża i jednocześnie budzi. Bóg nie sądzi tylko ludzi, sądzi także narody. W różnych przesłaniach Matka Boska wspomina kraje bezpośrednio lub symbolicznie. A to, co ujawnia, jest zaskakujące. Każdy naród ma misję duchową. Niektórzy zostali powołani do obrony wiary, inni, aby nawracać i prowadzić innych. Ale są też tacy, którzy odrzucając to wezwanie, mogą stać się narzędziami cierpienia lub ponieść dotkliwe konsekwencje. W Fatimie Maryja mówiła o Rosji, zapowiadając, że rozprzestrzeni ona swoje błędy na cały świat, co wielu interpretuje jako odniesienie do rozprzestrzeniania się komunizmu i ateizmu. Poprosiła o poświęcenie Rosji jej niepokalanemu sercu, aby uniknąć wojen i prześladowań. Gdy nie podjęto działań w porę, wiek dwudziesty pogrążył się w gwałtownym konflikcie. Dziś oczy całego świata zwracają się ku Rosji, która po raz kolejny staje się bohaterem scenariuszy globalnych napięć. Zbieg okoliczności, inne kraje pojawiają się w wizjach i proroctwach związanych z końcem czasów. Przykładowo, Stany Zjednoczone, jak twierdzą współcześni jasnowidze, są kolosem wstrząśniętym od wewnątrz, gdzie polem bitwy będzie moralność. Francja, uważana za pierworodną córkę Kościoła, została wezwana do pokuty. Brazylia pojawia się w orędziach jako kraj wybrany, by podtrzymywać płomień wiary, ale także jako kraj zagrożony z powodu duchowego podziału. A jest jeszcze Polska, często wspominana za to, że dała światu papieża Jana Pawła i za to, że niezłomnie opierała się kulturowej apostazji. W Medjugorju powiedziano, co się stanie, będzie znakiem dla wszystkich. Czy Polska ma być światłem w ciemnościach? Biorąc to pod uwagę, zdajemy sobie sprawę, że walka duchowa nie jest tylko walką indywidualną, ale zbiorową. Narody zostaną podniesione lub powalone, zależnie od ich odpowiedzi na wezwanie niebios. A ty, po której stronie staniesz, gdy ten duchowy sąd się zaostrzy? W następnym rozdziale porozmawiamy o tym, jak przygotować się duchowo, w sposób konkretny, bez fanatyzmu, ale z prawdziwą wiarą, ponieważ ostrzeżenia są jasne, a czas działać jest teraz. W świetle wszystkiego, co zostało objawione, znaków na niebie, wezwania do nawrócenia, możliwego cierpienia papieża i ostrzeżenia dla narodów, naturalne jest, że wiele osób zadaje sobie pytanie, co mogę zrobić? Jak mogę przygotować się na to, co może nadejść? Odpowiedź, choć głęboka, jest prosta. Wiarą, prawdą i pokorą. Nie mówimy o gromadzeniu zapasów żywności ani o ucieczce w góry, ale o przygotowaniu, które zaczyna się w sercu.
Maria nie prosiła o broń, poprosiła o modlitwę i tu wszystko się zaczyna. Codzienna modlitwa, szczególnie różaniec, jest pierwszą linią obrony duchowej. Matka Boska powtarzała to niemal w każdym ze swoich objawień. To nie jest pusta modlitwa, to walka. Każde zdrowaś Maryjo, każde Ojcze Nasz jest tarczą przeciwko lękowi, przeciwko grzechowi, przeciwko rozpaczy. Jeśli jeszcze nie masz takiego nawyku, zacznij już dziś, nawet jeśli jest ich tuzin dziennie. Start! Ponieważ ta mała decyzja ma większe znaczenie niż myślisz, potem następuje spowiedź. Nie ma prawdziwego przygotowania duchowego bez pojednania z Bogiem. Spowiedź to nie tylko rytuał, to kąpiel dla duszy, uwolnienie się od ciężarów, które dźwigamy nieświadomie, a wraz z tym Eucharystia, pokarm dla duszy, który dodaje sił na trudne dni. Wiele proroctw mówi o czasach, gdy msze będą rzadkością, a nawet będą zakazane. Więc póki jeszcze możesz, ciesz się każdą uroczystością. Przygotuj także swój dom pod względem duchowym. Miej pod ręką krucyfiks, Biblię, wodę święconą i jeśli to możliwe obrazki religijne. To nie jest przesąd. To znak, że mieszka tam konsekrowana rodzina. Naucz swoje dzieci modlitwy. Błogosław swojemu domowi i najważniejsze, wybacz. Uwolnij się od urazów, bólu i przywiązań, które powstrzymują twoją duszę, bo kiedy niebo przemawia, tylko ci, którzy mają lekkie serce, mogą je usłyszeć. W następnym rozdziale zakończymy tę podróż głęboką refleksją. A co, jeśli to wszystko dzieje się właśnie teraz? Jak rozpoznać ostatnie oznaki? Jak żyć nadzieją pośród udręki? Zakończmy, skupiając się na tym, co naprawdę ważne. A co, jeśli to wszystko nie jest tylko zbiegiem okoliczności? A co, jeśli maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku rzeczywiście zostanie oznaczony w niebie jako punkt zwrotny? Punkt zwrotny między czasem oczekiwania a czasem spełnienia? Znaki są widoczne. Na niebie, w niewypowiedzianych słowach, w ciszy Watykanu, w niespokojnych sercach tych, którzy czują, że coś ma się wydarzyć. Świat ciągle pędzi rozproszony, ale ci, którzy obserwują, wiedzą, jest cichy, prawie niesłyszalny głos mówiący: nadszedł czas. Być może jest to ostatnie wielkie wezwanie do nawrócenia. Nie uczynione grzmotem, ale szeptem matki, która wciąż czeka na powrót swoich dzieci. Ona nie grozi, ona błaga.
A każde proroctwo, każde objawienie, każde przesłanie było próbą nieba, aby obudzić ziemię przed sądem. Nie ma czasu na panikę. Czas podjąć decyzję, ponieważ stawką jest nie tylko przyszłość świata, ale i los twojej duszy. W maju nie zmarnuj szansy na zaczęcie wszystkiego od nowa. Nie czekaj, aż fakty zostaną potwierdzone, zanim zaczniesz szukać Boga. Prawdziwa wiara to taka, która porusza się przed cudem. To ten, kto wierzy przed znakiem. I właśnie o tę wiarę prosi Maryja. Wiara, która prowadzi nas do modlitwy, pokory i czujności. Bo może kiedy świat to zrozumie, będzie już za późno. Ty, który tu trafiłeś, nie znalazłeś się tam przez przypadek. Coś w tobie poszukuje sensu. Odpowiedź może nie nadejść nagle, lecz szeptem. Być może sygnał już dotarł. Być może to już się dzieje. Jesteś jedną z niewielu osób, które to zauważyły. Więc nie trzymaj tego dla siebie. Udostępnij tę wiadomość. Napisz w komentarzu, co sądzisz o tych rewelacjach. Modlić się. Módl się jak nigdy dotąd, ponieważ bitwa już się rozpoczęła. A jeśli chcesz kontynuować tę podróż razem z nami, zasubskrybuj kanał i aktywuj powiadomienia. Już wkrótce powrócimy z nowymi wiadomościami, nowymi objawieniami i być może potwierdzeniem wszystkiego, co tu powiedzieliśmy. Ponieważ niebo wciąż mówi, ale żeby słuchać, potrzebna jest wewnętrzna cisza.